<laughs> Piotr, standardowy klaps.
Standardowy klaps.
Piotr Kuberski, moim rozmówcą. Siemanko.
Cześć, cześć, witam, hej.
No i co, generalnie potwierdziło się to, o czym rozmawialiśmy ostatnio jeszcze nieoficjalnie, a tym, którzy nie widzieli naszej poprzedniej rozmowy, przypomnę jedynie, że rozmawialiśmy o tym, że prawdopodobnie twoim rywalem będzie Michał Materla. I takie pytanie ode mnie, czy szesnastego marca w Gorzowie Wielkopolskim na K S W dziewięćdziesiąt dwa dojdzie do w twoim mniemaniu największej walki w twojej dotychczasowej karierze?
Tak będzie. Na papierze na pewno najtwardszy, najmocniejszy, najbardziej, myślę, jeden z najbardziej popularnych zawodników w Polsce i w Europie. E, stanie przede mną i na pewno będzie chciał tutaj e, zrobić też wszystko, by udowodnić, że jeszcze się liczy w tej grze, że jeszcze potrafi upolować zwierzynę, no i, i, i te słowa się potwierdziły, tak. E, ostatnio rozmawialiśmy, prawdę mówiąc, to nie, że nie chciałem mówić, bo nie ukrywam, iż do końca, tak, tak, tak tutaj wspominałem wam, to po prostu nie wiedziałem do końca. Były te ku temu zakusy, ale tylko i wyłącznie zakusy, nie miałem potwierdzenia. Potwierdzenie przyszło chwilę tak naprawdę po naszej rozmowie i, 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 i oto jest ta walka.
Napisałeś, komentując gdzieś w social mediach, że to będzie zaszczyt, ta walka, a Michał użył słów, mam tu zapisane, na tym szlaku, który wybrałem, nie ma drogi na skróty, znamy się, szanujemy, lubimy, do zobaczenia szesnastego marca w Gorzowie. Dla mnie to przyjemność stanąć w szranki z tobą w klatce. Jakbyś skomentował te słowa?
Kurczę. E, ciary są. <laughs> Są ciary. No dla mnie też wielka przyjemność i wielki zaszczyt. Prawda, wiesz co, chciałem generalnie Michała również odznaczyć, ale nie wiem dlaczego, może ma tam zablokowaną opcję jakby teraz odznaczania siebie, może dlatego, żeby sobie po prostu nie psuć tym głowy. Ale jeżeli chodzi o kwestię jego wypowiedzi na social mediach, bardzo mnie mile zaskoczyły, bo faktycznie znamy się, lubimy się, choć nie jesteśmy, mówię, tak mega bliskimi kumplami, ale jakby mamy takie wspólne, fajne flow, gdzie razem siedzieliśmy na obozie, razem on tam opowiadał różnego rodzaju swoje historie życiowe, gdzie ja słuchałem go z otwartą buzią i, i też kulałem się po, po ziemi po tym, jak on zaczął opowiadać różnego rodzaju czy kawały. No naprawdę mega koleś, plus też bardzo fajnie jeszcze wówczas z moją bardzo małą córeczką tam próbował, widziałem, bo byliśmy sąsiadami na jednym z obozów i próbował tam ją cały czas zagadywać. Wiśka po, po kilku latach do mnie mówi, moja córka mówi do mnie, wiesz co tata? A mówię, no, Bo trochę żałuję, a wy czego? No tego, jak ten pan wtedy tam ze mną rozmawiał w tym windzie, że się troszeczkę go tak wstydziłam, bo, bo bym z nim, bo bym z nim chętnie porozmawiała. No i, i naprawdę jest taki to facet, który, który naprawdę da się lubić i, i, i no szanuję go bardzo za wszystko, co zrobi dla nas, dla nas, dla naszego M M A, bo tak jak gdzieś wcześniej wspominałem, no myślę, że Michał jest jednym z czterech filarów w K S W, albo no jest nadal, bo był Khalidov, Pudzianowski, Juras, no i on. I myślę, że jest jeden z tych czterech filarów, taki, który to wszystko budowało i jest dwadzieścia lat w branży i, i naprawdę dla mnie to też jest bardzo duży zaszczyt, że, że będę mógł z nim stać. W ogóle wiesz, to do mnie nie dociera, że za chwileczkę <laughs> będę stał chłopak, który całe życie oglądałem, wiesz, przed telewizorami, który toczył bardzo drastyczne, ciężkie mordo, mor, wiesz, takie walki na, na wyniszczenie. Ja teraz z nim stanę i, i to on będzie chciał mnie zniszczyć i to są mega e, no, takie, nazwijmy to, pozytywne emocje pod względem tego, że po prostu teraz ja, ja tam będę i to on będzie chciał mi po prostu wyrwać tą głowę. No, coś niesamowitego. Jeszcze kilka miesięcy chyba temu powiedziałem, że nazwisko Kuberski jest zbyt małe, żeby się mierzyć z Michałem, a tutaj proszę, jest walka z Michałem.
Mówiłeś, że byliście na obozie często. Ja pamiętam kiedyś, że mm, jeszcze tam dziesięć lat temu dość często krosowały się drogi berserkerów i Jankosu i tam gdzieś były często wspólne przygotowania. Pamiętam, że Szczecin przyjeżdżał do Poznania, Poznań jeździł do Szczecina.
Były.
Czy oprócz tego obozu, o którym wspomniałeś, miałeś okazję trenować kiedyś z Michałem?
No właśnie nie, no właśnie nie. To była jedna taka przypadłość, kiedy to, kiedy to razem trenowaliśmy. Pamiętam, byliśmy zawsze w trójce ja, e, Michał i chociażby Grzegorz, Grzegorz Siwy. Też, też bardzo fajny, mocny zawodnik. Ciekawe w ogóle, tak abstrahując troszeczkę, odskakując, co się tam z nim dzieje, ale właśnie we trójkę tam się zawsze mordowaliśmy i, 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 i to fajnie wszystko wyglądało. Niestety nie miałem tej sposobności i, i, i możliwości, żeby gdzieś tam się z nim złapać. Nie ukrywam, że kilkukrotnie nawet myślałem, żeby przyjechać do Szczecina, ale jakoś tak wyszło, że no, że, że niestety nasze drogi gdzieś tam wspólne, wspólne trenowanie no gdzieś tam się nie zeszły.
Przypominasz sobie jakąś pierwszą walkę Michała? Jakąś pierwszą, którą miałeś okazję oglądać gdzieś w telewizji?
Wiesz co, bardzo zapadła mi pierwsza chyba walka z Kendallem, między też z Jayem Silvą, gdzie tam naprawdę dużo zdrowia chłopy zostawiły. Pierwszy zdobyty pas Michała. E, wiadomo, walka, którą, którą, którą myślę też cała Polska pamięta, choć wtedy nie do końca szczęsna dla Michała, walka z Khalidowem, tak.
No, bardzo fajna walka i tu mi wtedy też yy, mówię, kurde, ale ten koleś, ten koleś musi być, musi być kozakiem, kiedy zawalczył z, z Parchareszem i, i jak go wtedy posadził na te deski tym hakiem, jak to wcześniej Parcharesz próbował się gdzieś tam wkręcać mu po te nogi, a Michał też mega silny chłop i, i zdołał to wybraniać, zdołał, zdołał wychodzić z tych opresji, wstawał do góry i, i kurczę go na koniec końców jeszcze uwalił. To było chyba walka z Parchareszem tak mi bardzo mocno utkwiła, bo pamiętamy chyba wtedy, że też Parcharesz właśnie był jakby świeżo zwolniony z tego, nie? Nie wiem, czy tam wtedy, tak?
No był taki, był taki moment właśnie w, w polskim M M A, że wydawało się, że Mamed i Michał są na tak mocnym poziomie, bo pokonywali tak dobrych zawodników, że śmiało by sobie tam za oceanem dali radę w U F C. Czy ty tak z perspektywy kibica nie żałujesz trochę tego, że ani Mameda, ani Michała nigdy w U F C właśnie nie zobaczyliśmy?
Wiesz co, no, no na pewno, na pewno. Mm. Jakby to są ich decyzje, wiesz, i ja tutaj mogę powiedzieć, że tak, że fajnie by było zobaczyć, jak stają, stają na przykład, stają w największym oktagonie świata, ale też pewnie wybrali sobie taką drogę, wiesz, każdy jakby jest kowalem swojego losu, każdy chce gdzieś tam się spełniać, spełniali się tutaj, więc uważam, mm, wiadomo, fajnie byłoby zobaczyć, ale też, no mówię, to są ich wybory, tak? Kiedyś wiem też, że bardzo głośno było na temat Mameda, że nawet były chyba rozmowy kontraktowe.
Tak, on tam dostał wtedy dwadzieścia plus dwadzieścia chyba ofertę.
I to wtedy było, i to wtedy było tak bardzo dobrze, na tamte czasy, nie? Bo tutaj już był naprawdę bardzo rozpoznany, był najlepszy w Europie i, i wiem, że, że chyba nawet te pieniążki go wtedy, tak mi się wydaje. W sumie to, w sumie to ja nie wiem, w sumie to się nie będę wypowiadał, <laughs> bo to, bo to, bo to głupie było. Ale myślę, że po prostu dużo lepsze pieniążki zarabiał w K S W i po prostu wiadomo, jak, no jak się idzie, wiesz, idzie się do pracy, tak jak ty, no wolałbyś pracować za, nie wiem, za dziesięć tysięcy czy za sto tysięcy, wiadomo, że każdy z nas by poszedł w tą drugą opcję, nie?
To na pewno. A jakie są najmocniejsze strony Michała Materli na ten moment? Bo w pewnym momencie wydawało się już, że mm, Michał, e, już kibice go wysyłają na emeryturę już przynajmniej od dwóch lat, a on na przykład w walce z Radkiem Paczuskim pokazał, że do tej emerytury mu chyba jeszcze jest dosyć daleko i jakbyś tak miał wymienić takie aspekty, na których w tej walce byś musiał najbardziej uważać, to co by to było?
Właśnie dzisiaj jeden z moich kolegów do mnie zadzwonił cały czas, przeklinając, mówi, że on nie wierzy, on nie wierzy, że kurczę się z nim bije, mówi, mówi, musisz, musisz naprawdę, bo to jest, mówi, taki twardy skurczybyk, jest twardy skurczybyk, jest osobą, która idzie cały czas do przodu, jest osobą, która się nie poddaje, naprawdę trzeba mu wyłączyć prąd, żeby, żeby, nie, żeby po prostu nie szedł dalej. Eee, też y, może apeluję do tego, co, co, co przed chwileczką powiedziałeś, bo to, co też gdzieś ja wcześniej wspominałem, apeluję o, o, o może nie rozsądek, ale o szacunek dla Michała, bo pamiętajmy, może wiele osób go nie pamięta, jak to właśnie walczył chociażby z Silvą, czy zdobywał pierwszy raz pas, każdy się z nim, każdy się jarał jego walkami, każdy chciał e, zrobić sobie z nim zdjęcie, każdy chciałby się z nim poklepać po plecach i, i powiedzieć, że jest zarąbisty koleś. A facet, wiesz, facet jest zaledwie tam cztery czy pięć lat ode mnie młodszy, wyzywają go, wyzywają go od dziadka i każą mu iść na emeryturę.
Starszy.
Tak, przepraszam, starszy. E, I kaza, każą mu iść na emeryturę. No, no Michał pokazuje cały czas, że jest osobą, która no, się liczy jeszcze w tym M M A, jest zero-jedynkowy. Albo się, ostatni, choć ostatnia walka, mówię, tego nie pokazała, no ale Radek Paczuski też gdzieś, może nie, że pewny tego, że już ma, że się wita z gąską, a, a tutaj pach, nie? I, i jest nadal niebezpieczny, nadal jest mocny i, i dysponuje i tak mocnym uderzeniem. Przecież jedna z walk, o tych ostatnich z Kendallem w Grove, chyba to była walka trzecia, tak dobrze pamiętam, gdzie jeszcze kontuzjowany go potrafił znokautować, można powiedzieć, bez, bez jednej ręki chyba tam był wtedy, nie?
Nie.
On tam miał problemy z tym.
Skandalem to była chyba druga walka, bo oni się...
Druga, ta, ta, po, po latach?
Tak, raz się bili... Słucham?
Po latach? To była tak po latach, okej, dobra, myślałem, że to była trzecia.
Tak, po latach.
Myślałem, że to była trzecia.
Z Silvą miał trzy walki chyba.
Trzy, okej, okej, okej. I, i, i wiesz, i to pokazuje, że, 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 że czasami jak jest zraniony, to tak jest niebezpieczny. Wiadomo, jiu-jitsu, dynami, dynamit w łapach, i, no i no silne uderzenie, nie? No nie ma co gadać, że, że nie ma czasami, myślę, że wielu zawodników popełniało błąd koniąc, kopiąc się z koniem, bo, no, no, bo Michał też ma te głazy w łapach, nie? I to jest wypracowane lata, no i plus mega doświadczenie, tak, no dwadzieścia lat w, klat, okrągłej, w klatce, wcześniej w ringu, teraz w okrągłej klatce K S W, no to będzie na pewno przewyższało nad, jego doświadczenie nade mną, no bo ja tych walk mam zaledwie, prawie mam wszystkich, mam tyle, co on przegrał, więc, a cztery razy tyle swoich wygrał, więc no, no ciężki orzech do zgryzienia.
Dostałeś informację, że jest to eliminator do walki o pas?
Co zostało to jakby napomknięte. Mm, dużo osób też mi się pyta, tak, tak jak ty. E, ale też nie ukrywam, wiesz, jak mogę planować eliminator o pas, jeżeli, no ale najpierw trzeba przeskoczyć Michała, tak? No, zawiesił, zawiesi pewnie w walce poprzeczkę na ponad sześć metrów i no będzie trzeba ją przeskoczyć, no to będzie, to <laughs> będzie, wiesz, niełatwe.
Ty, a biali potraf- po, podobno nie potrafią skakać.
No Ukrainiec był taki, co szóstkę skakał, pamiętam go kiedyś, jak on tam miał, kurczę. Ty jesteś redaktorem sportowym mądrzejszym ode mnie, więc to...
Ale nie o skoku na tyczce, kurwa.
<laughs> No ale, <laughs> więc wiesz, więc no zawiesi na pewno bardzo wysoko, wysoko tą poprzeczkę, ja będę musiał ją się jakoś tam przeskoczyć. Dlatego nie planuję, nie planuję tego, co będzie, co będzie Przed, po, znaczy się po kolejnej walce, znaczy po tej walce, no najpierw muszę dojść, jeszcze mamy prawie pięć tygodni, się przygotować, wiesz, bo to jeszcze się wszystko może za, tfu, się może wszystko zdarzyć, e, więc, e, więc tu i teraz, szesnastego marzec, a dalej to, to nie, nie odpowiem ci co dalej.
Wszystko. Kto będzie w twoim narożniku?
E, Marek Darczyński, mm, Marcin Bilman, trener Andrzeja nie będzie, ponieważ jest z Marcinem Tyburą, e, będzie się bił z Bambamem, z Tuivasą, więc go nie będzie. E, chyba Michał Andryszak, znaczy chciałbym, żeby był Michał Andryszak i nowa jakby osoba, persona będzie to chyba Sławek Barczak, czyli taka, nazwijmy to, no ikona też sportu walki, zakładał kiedyś, z tego co pamiętam, wraz, wraz z Karolem Matuszczakiem strefę walki, facet od jiu-jitsu, tam z czwartym albo z piątym danem, więc naprawdę chłop, chłop też bardzo kumaty. Pozdrawiam trenera Sławka <laughs> i trenera Andrzeja też, <laughs> żeby mi się teraz nie oberwało. <laughs> E, e, no i to będzie tak, zaplecze chyba tam będzie mój jeden kumpel i, i ktoś, i chyba Artur. Artur już na zapleczu, nie? Bo tak nie wiem, czy, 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 czy większość z was wie, walki co-main event i, i event jest nieco, są nie wiem, czy chyba mogę to mówić, jest lekka zmiana, ponieważ co-main evencie w main evencie może być czterech w narożniku, a wszystkich po w main karcie tylko trzech w narożniku i jeden chyba jest na, na zapleczu, tak to nazwijmy, nie?
Ostatnie pytanie ode mnie, Piotrek, bo niedługo na trening musisz wychodzić, ale mam też jeszcze dwa, dwa czy trzy pytania mam od widza jeszcze, więc najpierw zadam to swoje, później od widzów i później jak nam zostanie czasu, to jeszcze ewentualnie pogadamy.
No mam jeszcze, mam jeszcze dziesięć minut, jedenaście, możemy pogadać. O, fajnie.
Adamek czy Khalidov? No to jest takie pytanie, które obecnie, jeśli chodzi o to K S W, to jest chyba pytaniem zadawanym najczęściej.
E, początkowo mówiłem, że to będzie Khalidov, ale chyba nie wspominaliśmy o tym w poprzednim wywiadzie. wywiadzie. Chyba, chyba zadawaliśmy te pytanie, się wydaje, bo na początku myśleliśmy, spekulowaliśmy na ten temat. E, jeszcze wtedy nie wiedzieliśmy do końca, czy będzie to w małych, czy w dużych rękawicach. Jak byłoby to w małych, to Khalidov, jak w większych, to...
No to wiemy, że jest w dużych, czyli obstawiasz Adamka na ten moment.
Nie, tak, to ja dokładnie, więc ja uważam, moim skromnym zdaniem uważam, że jest, będzie to Adamek z racji tego, że mimo, że jest troszeczkę starszy, no ale jest jednak walka toczona w płaszczyźnie Adamka, pana Adamka, Tomka Adamka, e, dużo bardziej doświadczony. Walka moim zdaniem może się potoczyć nieco jak walka Tyson Fury z, z Ngannou, czyli może być coś zaskoczyć, ale raczej rozsądek, umiejętności, doświadczenie z tych największych imprez na świecie, jednak Adamek.
Absolutnie nic nie ujmując Mamedowi, tak procentowo sześćdziesiąt na czterdzieści, no bo kurczę, wiesz, to mogę tak powiedzieć, a, a znamy też przecież Mameda, jak, jak potrafi się dobrze dostosować do zawodnika, zmieniać kąty, wskakiwać, wyskakiwać yy, i, i może to ta eksplozywność też na pewno stworzyć sporo kłopotu Tomkowi. Takie jest moje skromne zdanie. Kurde, ja nie jestem, ja nie jestem ekspertem, żeby tutaj takie rzeczy gadać.
Peter. <laughs>
Ja się, ja się tylko biję.
Nasz wspierający Peterson ma takie pytania. Siema Piotrek, jestem fanem, kibicuję, zdrówka życzę, a teraz pytania.
Dzięki.
Jednak Cipek, jeszcze niedawno uważałem, że Michał już nie powinien walczyć i jego jedyną szansą na wygraną jest szybka bomba, zanim się spompuje. Ostatnią walką udowodnił, że jednak niełatwo mu odebrać oddech. Czy Michał może nas jeszcze czymś zaskoczyć?
No, poprzednia walka chociażby pokazała to, że wytrwał dystans pięciu rund. E, myślę, że zwykły śmiertelnik pięciu rund nie jest w stanie przewalczyć.
Myślę, że pięciu minut taka osoba nietrenująca nie jest w stanie przewalczyć, ale nie ma tej świadomości.
Właśnie, więc tak jak wspomniałem, Michał jest nadal bardzo niebezpiecznym zawodnikiem. Wiadomo, pewne rzeczy z wiekiem czas delikatnie uchodzą, ale jest, wiesz, pewne rzeczy uchodzą, ale niektóre nachodzą. No mianowicie doświadczenie jego, tak? No, yy, nie wydaje mi się, by walcząc ze mną poszedł pełnym kotłem w pierwszej rundzie po to, żeby później umierać w drugiej i trzeciej. Moim zdaniem, skromnym zdaniem, może być szermierka, jeżeli chodzi o moją walkę, może być po prostu szermierka, próba obaleń. Mm. No ale to jest to, co wielokrotnie wspominałem, no Michał no jest cały czas niebezpieczny, no bo był chociażby, mówię, z Radkiem Paczuskim był, przepraszam, o nie. Czekaj, czekaj, bo mi się...
Czekam, czekam.
Sorry.
Jesteś.
No, bo dzwonię mi, kurczę, wiesz? Wiesz co, ja, ja może zrobię tak, że się... A nie, nie mogę, a ja mogę zrobić samolot, bo będziemy, będziesz mnie słyszał, nie? Bo teraz mamy online, jest chyba okej, nie?
No.
Bo dzwonię do niej pewnie o bilety. Dobra. Mogę gadać?
Możesz, jesteś, słucham.
A, <laughs> więc no, no Michał pokazał to chociażby w ostatniej walce, tak? No, no z Paczuskim, czy, czy poprzedniej walki, które też wygrywał przez nokaut, no jest cały czas niebezpieczny. To, że jest, wiesz, no... No mówię, pewne funkcje jakby są troszeczkę nieco gorsze od prime'u, którego miał, no ale to i tak jest, wiesz, no facet przed czterdziestką, facet z mega doświadczeniem i, i chyba to też w niejednym wywiadzie powiedziałem, nawet jeżeli Michał po knockdownie widzi czterech, czterech na przykład y, zawodników, no to i tak zawsze bierze tego właściwego, nie? I zawsze go tam gdzieś postara się trafić, jak nie trafi, no to znokautuje, więc no nie można go absolutnie Nie można, tak jak w filmie Rocky, wal w środkowego, nie?
Jak widzisz czterech, to przynajmniej dwóch i tak zdejmie, nie?
No właśnie, no właśnie.
<laughs>
I ja uważam, że uważam, że no cały czas niebezpieczny. No. Będę się tego trzymał i, i, i no, no tak jest, no.
Nas... Następne pytanie od Petersona. Czyje pięści są cięższe, szybsze, przyczajone niczym tygrys, ukryte niczym smok?
Czuję, czyje są szybsze i no wiesz, no to pokażę szesnastego marzec. Wiesz, ja mogę powiedzieć, że moje, a Michał powie też, że swoje. No i co? I będzie trzeba się tymi pięściami, pięśćmi, pięśćmi, tfu.
Powiem, powiem ci, że nie macie dużego wyboru i będziecie musieli tak zrobić.
No, no to wtedy się przekonamy, nie? Wtedy się przekonamy.
Kolejne pytanie od Petersona. A, i zadzwoniłeś do Jara tak jak obiecałeś, czy na przykład napisałeś tak jak nie obiecałeś? To chyba, właśnie, ja, ja nie mogę sobie przypomnieć, ale to chyba chodziło o to, że miałeś zadzwonić, jak tylko będziesz znał te dziwni.
Się dowiem.
No.
No od razu jak się dowiedziałem, to do ciebie napisałem.
Napisałeś, to prawda i nawet nie wiedziałem, o co chodzi na początku, bo ja nawet nie widziałem tego newsa, pamiętasz, że tam, ale co, coś tam, no.
<laughs> Tak, była umowa. Jakiś Peterson, dzięki za śledzenie, widać, że nie jesteś na bakier z...
<laughs> No nie jest. I yy, ostatnie pytanie od Petersona. Jakie masz zdanie o zupie niebecz?
<laughs> Zupa nie becz?
Słyszę?
Co to?
Tak.
Nie wiem.
Jest nawias, tylko mnie nie pytaj, bo nie mam pojęcia, właśnie to wygooglowałem. A chodzi o to, że Petersonowi się pomyliło, że wy się bijecie w Czechach i pierwsze pytanie, jakie zadał, to było, jaka czeska potrawa po walce. Jak napisałem mu, że się bijecie w Gorzowie, to mi napisał o zupę, o zupie niebecz, ale ja pierwsze słyszę też.
A, ja też nie słyszałem czegoś takiego. Pewnie jak wygram, pewnie po, po, powiem tak, nie becz, pewnie będzie mi mówi, będą mi mówili trenerzy, jeżeli albo wygram, albo przegram, będę albo płakał z, roz, z radości, albo ze smutku.
Albo, albo, albo na studiu, wiesz. Taki, myślisz, że tak duży ładunek emocjonalny ta walka w tobie wywoła?
Niestety, niestety tak jest. No, myślę, że widzisz moje walki, oglądasz i, i ja bardzo emocjonalnie pod to podchodzę. Ja czasami, wiesz, wychodzę tam i, i wychodzę jak, jakby miało być to mój ostatni raz, nie? Bo gdzieś te walki, które daję dobre, gdzieś mnie, nazwijmy to, przybliżają do, do coraz większego sukcesu, na który sobie bardzo ciężko pracuję, który gdzieś na samym początku zostało mi zabrane i, i, i jakby wznawiam się po latach i, i to, co się tam dzieje we mnie podczas oktagonu, podczas gdzie stanę, w oktagonu, naprawdę są takie emocje, tego się nie da opisać. Z każdą tą walką gdzieś tam, mówię, ta popularność wzrasta, dzięki czemu mam nadzieję, że kiedyś ten byt, który będę mógł zapewnić w domu, będzie, będzie lepszy i, i, i to jest takie spełnianie moich marzeń odnośnie tego, żeby walczyć, żeby zarabiać.
żeby po prostu żyć jak godny człowiek, nie? Bo, bo początki też, wcześniej wspomniałem, nie były łatwe. E, gdzieś tam po wypadku jednym, drugim człowiek zostawał sam i, i czasami beczał właśnie było becz, w, ale było becz w poduszkę, że po prostu wiem, że mógłbym dużo osiągnąć, a niestety zostało mi to w jakiś sposób zabrane i, i teraz gonię, gonię cały czas za tymi marzeniami i mam nadzieję, że, że dogonię tego królika.
Ty no, powiem ci, że ten wyścig wychodzi ci bardzo dobrze na razie, bo wejście do K S W mega, no, wchodzisz w ogóle z takim, z taką famą gościa, który, który może się w zasadzie od razu bić o pas i nie miałby nikt przeciwko nic, co jest bardzo wyjątkowe jednak, wiesz, bo
Fajnie, fajnie, fajne. Tak, no wiesz, no zobacz ilu takich moich gdzieś tam kolegów z tej samej stajni od, od Artura e, gdzieś tam, wiesz, zaczynają. No teraz akurat ma e, Adrian Durek, tak? Chyba się bije w co-main evencie, no ale też, czy w main evencie, ale wiesz, wskakuje faktycznie fa, już na, z, tak, w grubym, z grubego C już wskakuje, tak?
w co-main evencie.
Nie jestem gdzieś tam, tak jak, słuchaj, trzy lata temu dostałem, e, przepraszam, trzy lata temu wczoraj widziałem e, relację sprzed trzech lat, trzy lata temu biłem się w debiucie w pierwszej, jakby były mm, walki na YouTubie i pierwsza otwierająca główną kartę byłem ja ze Strzelczykiem. Mija trzy lata i jestem, kurczę, co-main evencie z Michałem Materlą. Co więcej chcieć?
No nic.
No nic.
<laughs> No nic, no.
Nic. No, no.
No także co, Piotrek? E, no czego ci mogę życzyć? Zdrówka, żeby tam się nic nie wydarzyło.
Zdrówka, a cała reszta, wiesz co, a cała reszta.
I, i, i tobie, i Michałowi, bo, bo żeby nic z tą walką się nie stało, broń Boże.
Tak. Tak.
A co, no niech wygra lepszy yy, i tyle, no.
Tak. No i tyle. Nie, nawet nie mówmy połamania pięści, bo to szkoda się.
Bez jakichś... Nie, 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 żadnych kontuzji, broń Boże.
Tak, tak, tak. Po to się mówi, że jak jest połamania długopisa czy coś tam na jakichś egzaminach, no to to się można powiedzieć, że połamanie pięści, ale nie staramy się nie połamać, żebyśmy mogli jeszcze sobie później pójść i, i, i piwko wypić na afterze.
Tak. No i tego wam życzę obu, żebyście dali dobrą walkę, a później napili się jeszcze lepszego piwa, albo odwrotnie. <laughs>
O, o, odwrotnie. No.
Także co, szanowni państwo, Piotr Kuberski, Michał Materla, wielkie starcie w K S W już w Gorzowie Wielkopolskim szesnastego marca. Dziękuję ci bardzo, Piotrek, za poświęcony czas na ten wywiad. Co miłego treningu, życzę wszystkiego dobrego.
Cześć.
Do usłyszenia.
Cześć. Dziękuję, cześć. Pozdrawiam wszystkich. Hej.